Także tu mamy kolejny zestaw do rejestracji UFO, czyli telefon podpięty pod zrobioną lunetę z obiektywu. Jak takie lunety robić, to już pokazywałem. Można to podpiąć pod lornetkę. No i włączamy telefon na przykład i mamy już w telefonie to, co ten obiektyw widzi. Także możemy sobie nawet ten zoom potem powiększyć, zmniejszyć i obserwować. Także taki widok mamy przez obiektyw. A teraz pokażę przez telefon. Obraz jest do góry nogami, bo to jest ten obiektyw, ale gdyby dać lornetkę, to prawdopodobnie nie będzie do góry nogami. Można oczywiście też dać odpowiednie soczewki odwracające obraz. Także można później na przykład powiększyć tutaj widok, jak coś by było na niebie, albo zmniejszyć. Najlepiej używać kamer, znaczy tych aparatów 4K, telefonów z 4K. Jeśli będzie kiedyś 8K, to i 8K. To jest taki najprostszy zestaw zmontowany z obiektywu, przejściówek i telefonu. Można, tak jak mówiłem, pod lornetkę podpiąć, pod teleskop. Pokażę zaraz, rozłożę ten zestaw, jak to wygląda. Także tak to powiększa. Damy przykład. Drzewo powiększone. No w tym moim telefonie tam nie jest 4K, to jest maksymalne powiększenie. No a te drzewo mamy tam. Teraz rozłożę zestaw tworzący lunetę, czyli odkręcamy chwytak. No i tak to wygląda. Czyli aparat włożony tutaj, odkręcamy, znaczy telefon. I tak ten chwytak wygląda. Tu dajemy telefon, tu wkręcamy do okularu. Podobnie do lornetki. Wkręcamy do lornetki tutaj. Dajemy na to tak. I dajemy telefon kamerą, dopasowując do okularu. I skręcamy. Także tym sposobem mamy wytworzoną kamerę, która może filmować przez lornetkę. No i tu mamy przykładowe podpięcie aparatu pod lornetkę tym drugim chwytakiem. No i też można oglądać Różne rzeczy, na przykład tu dach. Trochę przyciemnię. Na przykład powierzchnia dachu. No i wyostrzać na lornetce to, co tam się widzi na przykład. Także można później nagrywać obiekty na niebie przy pomocy aparatu albo telefonu i lornetki na przykład, albo stworzonej lunety.